Cześć wszystkim! Piątkowy wieczór, wolny wieczór, podkreślam, spędzam właśnie w taki sposób, że idę na grzyby. Jest jeszcze tak w miarę znośnie jasno. Nie znam tutaj okolic tak dokładnie, żeby się, wiecie, zapuszczać nie wiadomo w jakie lasy, więc przyszłam tutaj dosyć niedaleko i mam nadzieję, że coś <laughs> znajdę, bo rozpadał się deszcz. <laughs> Więc jest ślisko, ale tak mi się chciało wyjść z domu, wiecie, nie chciało mi się już siedzieć przed tym komputerem. Idę w naturę troszkę, o. Jak się zgubię, jak coś, to na grzybach. Mam nadzieję też, że nikt mnie nie porwie, ale może nie. Dobra, trzymajcie kciuki, żeby było dużo grzybów, bo podobno są. Wyszłam stamtąd, bo powiem wam szczerze, że zostało mi coś takiego z Polski, że się boję. Ja wychowałam się w Katowicach na takiej dosyć, powiedzmy, trochę niebezpiecznej dzielnicy. I teraz, mimo tego, że tu w Norwegii jest naprawdę bezpiecznie, przynajmniej tutaj, gdzie ja mieszkam, te okolice, no ale ogólnie Norwegia należy do bardzo bezpiecznych krajów, to i tak mimo wszystko coś mi tam zostało w tej głowie, że się boję, czy jak już się ściemni, po zmroku boję się sama wychodzić. W ogóle widzę teraz, że osłonka z mikrofonu mi wypadła, zgubiłam. Więc na razie bilans dzisiejszej wyprawy. Zgubiona osłonka na mikrofon, dziura w kurtce. Zahaczyłam o krzak z malinami i zrobiłam sobie dziurę w nowej kurtce. Ja tą kurtkę kupiłam teraz, jak byłam w Polsce na urlopie.
I zdeptałam ślimaka niechcący. Takiego, wiecie, tego dużego. Jezu, jak się rozpadało. Nawet jeżeli nic nie znajdę, no to fajna wycieczka. Przewietrzę się i takie fajne, zobaczcie. Fajne miejsce tutaj, miejsca sobie mijam. To nie jest tak, że ja szukam grzybów tutaj na ścieżce, na żużelku. Chodzę sobie od czasu do czasu po prostu tu po bokach. Tam jest pies? Kuźwa, ja jestem ślepa. Albo jestem ślepa, albo tam jest pies przywiązany do drzewa. Czekajcie, muszę zoomować. Boże, ale creepy. <laughs> To jednak kot. Tam bez ruchu sobie siedział. Czekajcie, o, napadało mi na... Dobra, tutaj jeszcze skręcam. Jak tu nic nie będzie, to się wracam, bo się już ściemnia. Będę zawiedziona, jak nic nie znajdę, naprawdę. Ja jestem grzybiara. Lubię łowić ryby, bo no jara mnie to, ale szkoda mi jest później tych ryb jeść i szkoda mi, że one cierpią, ale i tak mimo wszystko lubię łowić ryby, a grzyby właśnie lubię zbierać, dlatego że tu akurat nikt nie cierpi. Fajnie by było jeszcze, jakbym jakiegoś znalazła. Chociaż na jajecznicę. Grzybów zero, ale też jest zero żywej duszy. Jestem tu sama, jest pięknie. Uroki właśnie piąteczek, piątunia ludzie zazwyczaj w inny sposób spędzają. I plusy są właśnie takie, że można być samemu. Krowy, konie, ptaki, ślimaki. Mam ochotę w ogóle wpakować się tutaj do tej wody, która jest za mną, ale jest taka brzydka piana przy brzegu i nie wiem, co ona oznacza, ale chyba to zgoogluję. <laughs> Jakieś odpływy, przypływy, glony, czy o co kaman, bo przestało padać. Ja jestem i tak już mokra. Taka ta piana.
Poczytałam i jednak rezygnuję z kąpieli. Wracam już na parking do samochodu, bo to nie ma sensu. Przynajmniej przestało padać. I przynajmniej ochrzciłam buty. Zaraz wam pokażę, bo szukałam tych butów takich na wycieczki, na hiking, na wycieczki w góry takie i polowałam na te, teraz nie pamiętam jak to się mówiło, katepilary czy katepilery, które miałam kilka lat, ale się zużyły i musiałam je wyrzucić i nie było nigdzie, więc podejrzewam, że po prostu przestali je może już produkować. I tak mi były potrzebne buty, że w końcu zamówiłam Timberlandy i jestem właściwie zadowolona. Troszkę są za duże, ale to właściwie dobrze, bo na grubszą skarpetę zawsze jak się, wiecie, idzie w górę, żeby było wygodnie, żeby nie obcierały. No. Ochrzczone. Grzybobrania dzień drugi. Adaś, nie pokazuj się. Ciężko mi będzie nagrywać, bo mam Adasia w plecaku ze sobą. Wypsikaliśmy się takim sprayem lawendowym, żeby w razie czego kleszcze nas nie pozjadały. Ale grzybów jak nie było, tak nie ma. Przynajmniej jest ładnie, bo się powtórzę. Jak zwykle wszędzie jest ładnie. Uwaga. Dobra. Wycieczka z dzieckiem do lasu to nie był najlepszy pomysł. Wszystko spoko, gdyby nie to, że po prostu Adam lubi chodzić własnymi ścieżkami, co jest oczywiście zrozumiałe, jak na dwulatka. Ale no nic, nie będę narzekać. Chciałam sobie zrobić dobrze i zachciało mi się maka, dlatego jadę na maka. Ja maka bardzo rzadko jem, dlatego że jest <laughs> raz, że niezdrowy, dwa, że nie mieszkam blisko maka i wiecie, nie chce mi się po prostu tam dojeżdżać, ale no gdzie ty jedziesz? Muszę się tu skupić. Ale dzisiaj jest ten dzień i zauważyłam, że właśnie zależy, z jakim nastawieniem coś robimy, bo jak ja wiem, że mi to zrobi dobrze, to wiem, że brzuch nie będzie mnie bolał po tym. Ale jak czasami właśnie się coś zje takiego niezdrowego, z taką myślą, żeby się tylko napchać, to wtedy boli nas brzuch. I tak jest ze wszystkim. Także mak mi zrobi dobrze, dlatego jadę się najeść. Wiecie, no takie rzeczy teraz cieszą. Taki wolny czas, wiecie, spędzony nawet na kierowaniu samochodem. Leje deszcz, by the way, więc jeżeli coś trzaska, to trzaska. Trzaskają <laughs> takie wielkie krople deszczu. Dobra, wiecie co, muszę się skupić tutaj na drodze. Odzywam się później.
Velkommen, kan jeg ta imot en bestilling?
Hej, En double cheese.
Hei. En double cheese, ja.
Ja, og så den nye to chili cheese tops.
Chili cheese tops burger.
Ja.
Ja.
Tak, det var det.
Siste luke, takk.
Tak.
Aller siste.
Tak. Tydzień później. Wiem, że w zeszłą niedzielę filmu nie było, bo się nie wyrobiłam z montażem, bo nie miałam wystarczająco nagranego materiału, bo grzybobranie nie wyszło, bo w ogóle nie miałam jakoś tak za bardzo ochoty też nagrywać, się przyznam szczerze, ale dzisiaj zawzięłam się w sobie i postanowiłam, że będę nagrywać, dlatego zaczynamy. Dzisiaj jest niedziela w ogóle, więc dzisiaj powinien być film. Połowę filmu już mam zmontowaną, więc może się wyrobię też z tym, żeby dodać dzisiaj ten film, ale dobra, koniec pierdoello. Jestem pod piekarnią, zachciało mi się pysznego chlebka. Chciałam sobie zrobić takie super fajne śniadanie sama dzisiaj w ciszy, bo Adaś jest z tatą. I tyle. Zaczynamy drugą część vloga. Pamiętna chwila. Nagrałam tankowanie i cenę paliwa specjalnie dlatego, że w ostatnich, nie wiem, przez ostatnich kilka miesięcy cena diesla, zresztą benzyny też, <laughs> nie spadła poniżej 20 koron. Ceny były w granicach tak 24, 23 korony. Dochodziło nawet do 28 momentami. Dlatego dzisiaj jest szczególny dzień. Dobrze się złożyło akurat, bo miałam prawie pusty bak. Zatankowałam do pełna. Zanim pokroję chlebuś, chciałam wam pokazać... <laughs> Nie chciałam wam pokazać chleba, jak wygląda chleb, ale bardzo często pytacie właśnie o ceny pieczywa, pewnie dlatego, że to jest taki jeden z podstawowych produktów, jakie się używa na co dzień. I tak, taki chleb z piekarni, bo kupiłam go w piekarni, kosztuje 59 koron, nie jest on za wielki, no zobaczcie sami sobie, możecie porównać. Kosztuje 59 koron. Chleb można znaleźć taniej, na przykład w markecie, tam powiedzmy za 20 koron. Być może nawet za dychę, taki wiecie, pompowany. No ale tak jak mówiłam, chleb z piekarni 59 koron.
Śniadanie gotowe. Tutaj mam wegański pasztet, który bardzo polecam tutaj w Norwegii, jeśli mieszkacie. Smakuje identycznie jak taki normalny, tradycyjny pasztet ze zwierzaka, ale jest po prostu to taka zdrowsza wersja. Tutaj z pomidorkiem, ogórkiem. Tutaj przyjarany bekon, bo taki właśnie lubię. Awokado, kabanosiki z polskiego sklepu, no i obowiązkowo oliwki w przyprawach w oliwie z chili. Zjadłam śniadanie. Teraz chciałabym Wam powiedzieć o cenach prądu w Norwegii, bo to jest jakiś żart. Nawet nie wiem, jakiego określenia mogłabym użyć, bo drogo to jest za mało. Najpierw może pokażę Wam, o czym mówię. Wklepię Wam przykładowe ceny prądu w różnych częściach Norwegii, bo one bardzo od siebie się różnią. Zacznijmy może od Stavanger, czyli miejscowości, w której ja mieszkam. Teraz możemy przejść do na przykład Oslo i na sam koniec Tromsø, czyli północna część Norwegii. Ceny prądu na północy nie są w ogóle porównywalne do cen prądu na południu. Powiedzmy tak, że rok, 2 lata temu ceny prądu były takie same, jak są teraz na północy. Czyli rachunek płaciło się tam w granicach powiedzmy w lecie 500 do 1000 koron, zimą 2, no maks 3000. Teraz, jak sami widzieliście, jeżeli załóżmy rodzina zużywa 100 kW w miesiącu, to jest taki ogólny przykład, daję, żeby łatwo było policzyć, no to taka rodzina teraz średnio za prąd będzie płaciła ponad 6000, bo cena, którą tutaj zobaczyliście, to jest goła cena. Do tego jeszcze trzeba sobie doliczyć cenę za przesył. Więc rodzina zużywająca 100 kW będzie płaciła rachunek w granicach 6-7 tysięcy. Mówię tutaj o takich małych rodzinach, które mają mieszkanie, bo jeżeli ktoś ma dom wielki, 4 czy 5 sypialni, czwórkę dzieci, robi non-stop pranie i zmywarka chodzi, i suszarka chodzi i wiecie, no to tutaj oczywiście to będzie się różniło. Główną przyczyną oczywiście tej ceny tego prądu jest masakryczna cena za gaz, ale też no, niskie opady deszczu, wiatr, no wiele czynników wpływa na to, ale to, co się dzieje, nigdy czegoś takiego tutaj w Norwegii nie było, żeby rodzina musiała płacić latem, powiedzmy 5000 za prąd. Więc jeżeli wybieracie się do Norwegii, to liczcie się z tym, że do rachunku za czynsz trzeba sobie doliczyć jeszcze jakieś 5 koła za prąd. Słuchajcie, wiadomo, że singiel, powiedzmy sobie szczerze, nie zużyje 100 kW, no chyba że bardzo by się starał. Ktoś, kto mieszka na pokoju, czy wynajmuje sobie kawalerkę, no to ma inne potrzeby niż rodzina i ten rachunek no, będzie dużo niższy niż ten, o którym ja tutaj wspominam. Ale mimo wszystko właśnie chciałam Wam dać znać, że prąd jest strasznie, kosmicznie teraz drogi. Ale tyle o prądzie. Ja idę sobie zrobić teraz kawkę jeszcze. I <laughs> tak się śmieję, bo patrzę, tutaj za mną jest rowerek i pewnie zastanawiacie się, co ten rowerek tutaj robi w salonie, właściwie na środku salonu. Ale to dlatego, że Adaś ma już nowe łóżko. Adaś już teraz będzie spał w dużym łóżku dla dużych chłopców. Zaraz Wam pokażę. Adaś ma teraz takie łóżeczko. To jest to standardowe, bardzo popularne łóżko z Ikei, które rozkłada się, rozciąga się na 2 metry, więc ono rośnie razem z dzieckiem. Więc musiałam zrobić takie mini przemeblowanie, dlatego że łóżeczko w dalszym ciągu mam. Łóżeczko trzymam tak awaryjnie w razie jakichś koszmarów i gdyby coś mu się odwidziało, że jednak nie chciałby spać w tym łóżku, no to wtedy jeszcze śpi w tym łóżeczku starym, które ma od noworodka. Ale myślę, że jeszcze tak z tydzień, dwa i po prostu będę się pozbywać tego łóżeczka, dlatego że idzie nam całkiem, całkiem dobrze. Były może tylko ze 3 noce, w którym nie chciał spać w łóżku i nie chciał tam zasypiać sam. Ale powiem Wam szczerze, że jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona, bo myślałam, że będzie to szło dużo gorzej. Jakoś, nie wiem, bałam się, że nie będzie w ogóle tam chciał leżeć, ale poszło tak. Więc rowerek, który miałam u siebie w sypialni, powędrował tutaj, dlatego że na razie nie mam miejsca, nie mam co z nim zrobić. Po prostu on stoi i zbiera się na nim kurz, bo ja na nim nie jeżdżę. I tak sobie odpowiadam już, że biorę się za siebie, że będę zdrowo jadła, że zrobię w końcu coś ze swoją twarzą, z tą cerą. Dużo rzeczy chcę zrobić, tylko nigdy nie mam na nic czasu, albo po prostu mam inne priorytety i ten czas przeznaczam na bzdury. No na przykład teraz do Was nagrywam i patrzę na podłogę, a na mojej podłodze leżą kamienie na środku.
Bo Adaś się bawił, przytargał, wysypał i nie pozbierał. Ja też nie pozbierałam, bo mi się nie chciało. A tak ogólnie, no to wskoczyłam oczywiście w dresy, rozpięłam te włosy. <laughs> W ogóle chciałam dzisiaj spróbować czegoś innego. Czaję się, żeby tu wejść do kuchni, zrobić sobie kawę, ale tu jest takie strasznie światło, więc na razie wychodzę z kuchni, opowiem wam i idę zrobić kawę. Wskoczyłam w dresy, włosy. Chciałam spróbować czegoś nowego. Mówię, uliżę sobie, przylakieruję, żeby było takie, wiecie, uklepane, ale to totalnie mi nie podeszło. Nie mój styl w ogóle. Ja jestem człowiek dres. Włosy najlepiej, no to wiecie, tutaj mój ananas i jakoś mi tak najbardziej pasuje, no ale teraz są tak przylizane te włosy od tego lakieru, <laughs> że one nawet ani drgną. <laughs> Więc będę musiała je dzisiaj umyć. Tak czy siak ja muszę myć włosy co drugi dzień, dlatego że mam tak cienkie włosy i tak ciężko mi jest znaleźć odpowiedni szampon, który nie będzie mi przetłuszczał włosów, że to jest kosmos. Zresztą ja i tak w każdym filmie, pod każdym filmem mi piszecie, że mam tłuste włosy, że nie dbam o siebie. <laughs> Więc czy ja umyję, czy nie, i tak będzie źle. <laughs> Idę robić kawę. Śniadanie było na bogato, przynajmniej jak dla mnie, więc obiad też będzie dzisiaj na bogato.
Ada, ada.
Adam, tak, Adam jest moim pomocnikiem. Adam będzie zalewał wszystko śmietanką Alpro. Robimy dzisiaj krewetki.
Tutu ada.
Mam boczek, który muszę zużyć, więc dużo boczku będzie, cebula, suszone pomidory i uwaga, ryzykuję, podgotuję i obsmażę troszkę pekińskiej kapusty, bo szkoda mi jest jej wyrzucić.
Ada. Dana
Do tego mam najlepsze pomidorki Polpa z Mutti.
Dana.
I wszystko połączę, będzie taki sos właśnie na bogato, słuchajcie, taki wynalazłam w polskim sklepie makaron z algami morskimi. W życiu go nie jadłam, ale spodobał mi się kolor i właściwie go kupiłam. Adasiu, zakręć wodę. Kupiłam go dlatego, żeby zachęcić małego, <laughs> żeby jadł makaron nowym kolorem. Obiad gotowy. Wiem, że on nie wygląda może za smacznie, ale uwierzcie mi, w smaku jest naprawdę super. Byłam <laughs> strasznie sceptycznie nastawiona co do tej kapusty pekińskiej i dałam tylko połowę tej główki, którą widzieliście, ale naprawdę polecam, super wyszło. I obiad z bani na 2 dni. Jeśli mam dzisiaj dodać ten film, to muszę już kończyć. Ja natarłam sobie włosy, żeby nie było tym olejkiem. I w dalszym ciągu Wam go polecam.
Moje dziecko się bawi kamieniami. Kupiłam go w TK Maxie. Pięknie pachnie i ma super właśnie ten dzióbek, dozownik, że można sobie polewać i nie trzeba się za bardzo brudzić. Adaś! Dobra, wiecie co, ja kończę, bo to nie ma sensu. Widzimy się w następnym vlogu. Pa!